Witajcie widzowie YouTube'a w moim nowym filmie. W tym filmiku opowiem Wam o serze. A dokładnie dlaczego ser ma dziury. Panuje mit, czy panuje mit. Popularny jest taki mit, że dziury w serze biorą się dlatego, że myszy po prostu wygryzają te dziurki, tak? <laughs> To, to się dzieciom tak opowiada po prostu takie bajki o tym, że myszki jedzą serek i dlatego te dziurki tutaj, o widzicie, fajne dziurki są. A prawda jest taka, że te dziurki biorą się z tego, że do sera jest dodawana soda, sód. I dwutlenek węgla z tego sodu zaczyna się uwalniać. Podczas uwalniania się dwutlenku węgla z tego sodu, z tej sody, tworzą się takie przestrzenie w serze, czyli takie bąbelki, które są widoczne po mm, przekrojeniu serka. Ten serek tutaj, który mam, jest prawdziwy, nie jest jakiś podrabiany, jest bardzo, czuć po prostu won, bardzo wonny, bardzo dobrą woń ma. I mm, to nie jest po prostu, bo jest dużo mm, takich seropodobnych w sklepach po prostu robione z, z roślinnego tłuszczu, takich podróbek seropodobnych. To jest jednak prawdziwy ser z mleczarni. Owinięty był w taki ten, wiecie, pomarańczowy, ten, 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 ten folię taką, tą otoczkę. I on bardzo pachnie, ten serek. I właśnie tak te dziurki były zrobione, jak Wam powiedziałem. Dodany był sód, sody dodali, yy, oczyszczonej, prawdopodobnie. Może coś innego, może jakiś inny, ale chyba soda. I zobaczcie, dziurki w serze są. I to wcale myszy tego nie wyjadły, przynajmniej mam taką nadzieję. <coughs> Przepraszam. Przepraszam Was za moją chorobę, ale grypsko mnie dopadło i mam głos, jaki mam głos. <laughs> Tak, ser, taki ser możemy dodać do pizzy, na chlebek, bułeczkę świeżą ze serkiem. Pewnie nie, nie jeden lubi taką bułeczkę.
O, chyba słyszę my, muszki, te myszki. Wyczuły serek i będą chciały jego jeść. <laughs> Muszę wytępić je, bo po prostu masakra. A ja kończę już ten filmik. Wszystko już wiecie na ten temat. O naszym serku. I zapraszam Was. O, tak, na miniaturkę sobie zrobię takie off pstryk. Ja Was zapraszam do subskrypcji mojego kanału zatytułowanego Życie jest piękne oraz zapraszam Was na inne moje film, filmiki na kanale. Jeżeli któryś filmik Wam się spodoba, to proszę, proszę udostępnić go po prostu znajomym na Facebooku. Tak. Ja robię ostatnie zbliżenie. Życzę Wam smacznego serka. Trzymajcie się, cześć.